Dzień dobry, witam. Ja mam na imię Mariusz. Po krótkiej przerwie na Facebooku, jak również na YouTubie, w, na kanale Suweren w czasach próby powracam, aby zająć się dzisiaj bardzo poważnym tematem. W zasadzie zadać Ci pytanie. Zmarło o sto tysięcy więcej Polaków w, pomiędzy kwietniem dwa tysiące dwudziestego a marcem dwa tysiące dwudziestego pierwszego. I mam do Ciebie pytanie. Jak myślisz, ilu potrzeba, aby zmarło jeszcze, abyśmy po prostu przebudzili się jako naród? Czy potrzeba miliona, dwóch, pięciu? Ilu Polaków musi, musi umrzeć ponadprogramowo, żeby w końcu obudził się ten narodowy zryw, żeby Polacy w końcu zrozumieli, że jesteśmy w czasach wojny i okupacji. W roku dwa tysiące osiemnastym, w najbardziej tragicznym roku od czasów drugiej wojny światowej, w Polsce zmarło według statystyk czterysta czternaście tysięcy osób. czterysta czternaście tysięcy osób, z czego siedemdziesiąt pięć procent mogłoby nadal żyć, jeśli nie poddawaliby się wszelkiego rodzaju zabiegom, które wykańczają ich życie, jak również jeśli powróciliby do natury. Cukrzyca, zawały, nowotwory, to wszystko może zniknąć ze świata, jeśli w końcu zajmiemy się fundamentami naszego życia i zdrowia. Natomiast pomiędzy kwietniem dwa tysiące dwudziestego a marcem dwa tysiące dwudziestego pierwszego zmarło pięćset dziesięć tysięcy Polaków, czyli prawie sto tysięcy więcej niż w najgorszym dwa tysiące osiemnastym. Ile potrzeba, abyś zrozumiał? Ile to musi być? Kiedy przejrzymy na oczy, kiedy się przebudzimy, kiedy powstanie ten zryw narodowy, kiedy po... skończy się ta poprawność polityczna, kiedy skończą się te wszystkie zabiegi, a to tego nie wolno powiedzieć, tamtego nie wolno powiedzieć. Kiedy to wszystko w końcu się skończy? To są zabójcy. Mamy do czynienia z mordercami, których można by było prawdopodobnie porównać do historii, która wydarzyła się całkiem niedawno, którą niestety zapomnieliśmy. esesmani? A może Selbststunds? Czy słyszałeś o takich bojówkach Selbstunds? To były bojówki, które zaraz po rozpoczęciu kampanii wrześniowej w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku, kiedy to Trzecia Rzesza najechała Polskę, wymordowali w, według różnych szacunków około pięćdziesięciu tysięcy Polaków. Widzisz, porównując wielkość Polski wtedy i pięćdziesiąt tysięcy Polaków do wtedy, a do teraz, to są oczywiście inne szacunki. Jeśli by się nad tym zastanowić procentowo i kto wtedy zginął z rąk tych bojówek, to byś zrozumiał, jaka jest to skala. Kilka miesięcy temu, jeszcze przed wrześniem, włączałem ci film, kiedy to warszawiacy jeszcze w sierpniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku w ogóle się nie spodziewali, że coś może się wydarzyć.
Nic o tobie nie wiem, skąd przywiał ciebie wiatr. Nie znam twoich zalet, ani nie znam twoich wad.
We wrześniu cały kraj został najechany. Dzisiaj nie trzeba czołgów na ulicach i samolotów latających nad głowami. Dzisiaj wystarczy wprowadzić ludobójstwo w białych rękawiczkach. Na co czekasz? Zastanawiam się, na co czekasz i na co liczysz. Być może jesteś osobą, która jest osobą, która wierzy politykom, która wierzy, że zagraża jej niebezpieczeństwo w związku z tym, co panuje na świecie. Być może jesteś taką osobą, ja to rozumiem. I pewnie te wideo wręcz dla ciebie jest szokiem i niezrozumieniem, co ten facet może mówić. Ale jeśli tak jest, to zachęcam cię do tego, żebyś obejrzał, obejrzała filmy, które wkleję pod spodem. Filmy, które nakręcałem piętnaście miesięcy temu, dwanaście miesięcy temu, sześć miesięcy temu, które krok po kroku opowiadały o tym, co jest zaplanowane i czym tak naprawdę jest to zamieszanie na świecie, które jest w tym momencie wywołane. Spodziewaj się między majem a czerwcem wprowadzenia paszportów. Nie jakichś tam takich, wiesz, paszportów z twoim zdjęciem i tak dalej. Paszportów, które będą pokazywać, czy dostałeś zastrzyk. Żeby pomiesz- przemieszczać się pomiędzy krajami, będziesz poka- musiał pokazać, że masz zrobiony zastrzyk. To jest tylko początek. To jest tylko przemieszczanie między krajami. Jeśli plany globalistów się zrealizują, to za moment nie kupisz chleba w sklepie, jak nie pokażesz swojego paszportu. Następnym krokiem będzie chip. No bo przecież paszport to jest zbyt mało, bo to jest komórka, bo to jest jakaś aplikacja. Następnym będzie chip, który już jest wprowadzany po to, żebyś mógł się zidentyfikować, żeby można było zobaczyć, czy przeszedłeś zastrzyk. Zastrzyki już pewnie wiesz, co sześć miesięcy, co najmniej dwie dawki, za każdym razem silniejsza, żeby jak największą depopulację przeprowadzić na świecie. pięćdziesiąt tysięcy w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku to był pikuś. To był pikuś w porównaniu do tego, co teraz jest zaplanowane.
Spowiedź ratownika, którą zamieściłem kilka dni temu, którą podzieliłeś na swojej ściance. Prawie trzydzieści tysięcy osób w przeciągu trzech dni podzieliło ten film u siebie. Ten film miał, nie wiem, ze trzy czy cztery miliony wyświetleń. Został zdjęty przez Facebooka. A ja otrzymałem karę na dwadzieścia cztery godziny, zakaz wstępu na Facebooka. Dlaczego ten film został zdjęty? Niech sobie przypomnę. Wiesz co? Przez kilka sekund zobaczyłem tylko informację na ekranie, ponieważ Facebook nawet mnie nie poinformował, ani na e-maila, ani nie mam jakiejś adnotacji na swoim koncie. Przez kilka sekund pojawiło się to na moim Facebooku, że Facebook pragnie zapewnić bezpieczne miejsce dla całej społeczności, dlatego zdejmuje ten film, a dla mnie zakazuje nadawania na dwadzieścia cztery godziny. Ale jeśli jeszcze jedna pojawiła wiadomość, że jeśli jeszcze raz to się pojawi, to znikam z Facebooka. Jak to się mogło stać? Jak to się mogło stać, że znikają materiały? Jak to się mogło stać, że istnieje cenzura wszystkiego? Jak to się może stać? Jak to się może dziać w tym normalnym świecie, w którym żyliśmy do tej pory, przynajmniej nam się tak wydawało, że rzeczy, które są prawdą, które są przekazywane przez ludzi świadomych, są cenzurowane i banowane? Jak to się mogło stać i od kiedy nie liczy się słowo ekspertów? Tylu ekspertów wypowiada się na ten temat i mówi, że to jest jedna wielka ściema. Dlaczego ci eksperci są cenzurowani? Dlaczego materiał, który również został zdjęty z, z Facebooka, tak zwany Warto Rozmawiać, pana redaktora Pospieszalskiego, został ocenzurowany w sieci, zdjęty z telewizji polskiej, a jego następny program został nagrany, ale nie wiadomo, kiedy zostanie wyemitowany. Czy ty to rozumiesz? Czy ty w ogóle wiesz, w jakim momencie życia dla ciebie, dla siebie, dla swojej rodziny, dla całego świata się znajdujemy? I kiedy i co ma nas przebudzić? Bo ja straciłem nadzieję. Ja straciłem nadzieję, tracąc praktycznie wszystko, co miałem do tej pory, po to, żeby przekazywać tobie informacje. I zdobywając raptem posłuch u kilkudziesięciu tysięcy osób. Ja sądziłem, ja marzyłem, ja wręcz, nie wiem, błagałem o to, żeby przebudzić cały naród. A wraz ze mną inni, którzy od początku mówili prawdę. Ale proces trwa. Matematycy wyliczają wzory i planują następne zdarzenia. Czy ty obserwujesz logicznie zdarzenia, które się w Polsce dzieją i na całym świecie? Czy zauważyłeś, że to matematycy decydują dzisiaj o tym, co się faktycznie dzieje na świecie? Czy będzie to, czy będzie tamto, liczby, słupki, jakieś po prostu statystyki. Jedna wielka matematyczna ściema. Jedna wielka matematyczna ściema. O co tutaj chodzi? Eksperci od zdrowia nie mają żadnego pogłosu, tylko matematycy się liczą. Statystycy, skąd to się bierze? I kiedy ten duch narodu polskiego w końcu pojawi się W tobie, w nas. I kiedy powstanie pospolite ruszenie? Dzisiaj SARS, od dwa tysiące dwudziestego piątego roku SPARS. Co potem? Jak to się będzie nazywać? Przecież to nie ma żadnego znaczenia. Kiedy my, ogólnie przyjmując, jako wieczki podróżujemy w kierunku strzykawek, chipowania, paszportów i tego wszystkiego, całego gówna, które po prostu jest dla nas przygotowane. Czy jesteś w stanie się obudzić? Czy jesteś w stanie zrobić coś więcej niż do tej pory, niż dzielić się swoją frustracją na internecie i połączyć się w działaniu rozliczenia morderców? My mamy do czynienia z mordercami. Ponad sto tysięcy osób zostało zamordowane w zeszłym roku przez polityków, przez matematyków, którzy nie pozwalają ludziom zdrowieć w szpitalach. Czy ty zdajesz sobie z tego sprawę, że ludzie, którzy trafiają do szpitali, którzy są przetestowani fałszywym urządzeniem, nie są leczeni i dlatego umierają? Dlatego umarło nas ponad sto tysięcy więcej? Jak to się mogło stać? Ilu nas jeszcze musi umrzeć, żeby się w końcu coś wydarzyło? Dzieją się jakieś protesty tu i tam. Po kilkanaście osób wychodzi na ulicę z jakimiś sztandarami. A co jest z resztą ludzi? Kto pójdzie i rozliczy polityków w tym momencie, którzy mają wyplamione krwią ręce, całe ciała i całe swoje życie? To są mordercy. Zamordowali ponad sto tysięcy Polaków w zeszłym roku i dalej stoją w telewizji i pięknie mówią. Tragedia. Tragedia. Nie wiem. Ja nie wiem, co ja mam powiedzieć. Ja nie wiem, co ja mam zrobić. Napisz mi w komentarzu, co musiałoby się wydarzyć, żeby zatrzymać to szaleństwo. Czy jesteśmy w stanie coś zrobić?